No na pewno każda nagroda indywidualna jest, jest rzeczą ważną, a szczególnie wtedy, kiedy trenerzy głosują, bo tutaj trenerzy, z którymi rywalizujemy, tak zdecydowali swoimi głosami. Na pewno jest mi bardzo miło, ale skoro, choć jest to nagroda indywidualna, to tak naprawdę e, moi zawodnicy na boisku również ją wywalczyli i myślę, że tutaj duże uznanie dla nich za to, że tę nagrodę udało mi się zdobyć.
No myślę, że jest to bardzo dobry pomysł na wyróżnienie trenera, szczególnie na, na, na takim poziomie, jakim jesteśmy, bo, bo na pewno tego wcześniej nie było, a miło jest otrzymać taką nagrodę i to, że to ktoś zauważył i, i potrafił docenić. Także bardzo fajny pomysł.
Bardzo dziękuję za te wyróżnienia. Uczucie bardzo dobre, ponieważ została doceniona nasza ciężka praca, nie tylko moja, ale również to jest to zasługa mojego sztabu, z którym współpracuję, czyli trenera asystenta Wiktora Lacha oraz trenera bramkarzy Radosława Libery, ale również zawodników, z którymi współpracujemy. Wykazali się oni fantastyczną pracą, przez to super wyniki i myślę, że to dlatego właśnie te nagrody. Myślę, że na pewno tak, ale najważniejsza w tym wszystkim jest motywacja wewnętrzna i myślę, że każdy trener tutaj taką, takową posiada i na pewno chce rozwijać swój zespół jak najlepiej, a teraz przerwa między rozgrywkami, okres przygotowawczy jest do tego najlepszym sposobem. Powiem szczerze, że jestem lekko zszokowany tymi dwoma statuetkami, natomiast może się gdzieś znajdzie. Myślę, że tutaj wszystko jest właśnie uwarunkowane z wynikami zespołu. Pracujemy tak samo, jak pracowaliśmy do tej pory. Myślę, że tutaj nasza praca nie zmienia się, odkąd jesteśmy liderem, czyli po ostatniej kolejce rundy jesiennej. Dalej ciężko pracujemy. Mam nadzieję, że przyniesie ona korzyści w postaci zwycięstw, ale przede wszystkim dobrej gry w rundzie wiosennej. Na tym mocno się koncentrujemy.
Na wstępie chciałem podziękować tutaj firmom, z którymi współpracujemy, i z firmą K M D, i z asystentem trenera, że mogliśmy nagrodzić wyróżniających się trenerów z czwartej ligi i z piątej jednej grupy, z drugiej grupy. Bardzo mnie to cieszy, że trenerzy, którzy dzisiaj wygrali i którzy dostali dzisiaj nominację za każdy za swój miesiąc pracy, zostali wybrani spośród siebie, czyli trenerzy głosowali na trenerów i to jest bardzo ważna nagroda dla trenerów, tak? Firma K M D wspiera nas tutaj zarówno i merytorycznie, i technologicznie oraz też no, pomaga w organizacji szkoleń. Chciałem podziękować też, y, Kolegium Sędziów Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej, że mm, podzielili się wiedzą z, z, z nowymi informacjami dotyczącymi przepisów gry w piłkę nożną. Na asystentowi trenera podziękować za to, że są z nami i dostali nasi trenerzy dodatkowe nagrody, czyli prenumeratę asystentów trenera oraz możliwość brania udziału bezpłatnego w szkoleniach organizowanych przez asystenta trenera, trenera oraz przez, ym, y, Mazowiecki Związek Piłki Nożnej.
Myślę, że to fajne jest takie spotkanie, że możemy się raz w roku spotkać z trenerami pracujemy, pracującymi na szczeblu centralnym Mazowieckiego Związku Piłki Nożnej, czyli tutaj ta mm, forBET czwarta liga oraz Decathlon piąta liga. E, możemy powymieniać swoje poglądy, porozmawiać sobie nie na ławce rezerw-, na ławce rezerwowych, na ławce trenerskich podczas meczu, gdy mamy no, różne emocje, ale dzisiaj tak w spokoju, w miłej atmosferze, przy herbacie, przy kawie można sobie spokojnie pogadać, jak każdy z nas się przygotowuje, jakie plany. No i to daje duże plusy komunikacyjne między nami i mam nadzieję, że będzie to owocowało w rundzie wiosennej wieloma pięknymi akcjami i pięknymi bramkami.
Dzisiaj mieliśmy okazję gościć w biurach K M D Poland trenerów z-, reprezentujących kluby czwartej i piątej ligi. E, Naszym celem było przedstawienie, jak dzięki współpracy z Mazowieckim Związkiem Piłki Nożnej możemy pomóc w tak zwanej misji innowacji, e, naszych klubów, klubów z naszego regionu. E, Mieliśmy możliwość opisania, e, naszej aplikacji K M D Pe-, People Success, czyli rozwiązania modularnego dla klubów sportowych, która wspiera je w, w ich działania w obszarze scoutingu, zarządzania zawodnikami, planowania sesji treningowych, czy też od strony nawet profilowania mentalnego. Mam nadzieję, że, że wspólnie tutaj ze związkiem uda nam się, e, wesprzeć kluby w ich drodze do, do wprowadzania nowych technologii i innowacji, udowodnić, że nie potrzeba mieć kolosalnych budżetów, aby móc coś zmienić.